Działa, działa.
Działa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To na tyle, tak? Dzień dobry.
Tak, nie, no na każdym zebraniu jest tak, że ktoś musi zacząć. I wypadło na nas.
Tak, niestety, stety, nie wiem, jak to powiedzieć.
Sylwia.
Hubert, witamy Was bardzo serdecznie na warsztatach muzycznych Soundela Festival 2022.
Tak jest, to jest szósta edycja, ta 22 oznacza, że to nie jest 22 edycja, ale 22 rok. Taki suchar przygotowałem.
Super, tak, ekstra.
Coś, miałem mało czasu było, nie? Po prostu.
Kochani, organizatorami warsztatów są Stowarzyszenie Lubawska Grupa Muzyków, Miejski Ośrodek Kultury w Lubawie oraz Urząd Miasta Lubawa. Wielkie brawa dla nich.
Co jest bardzo istotne, to w tym roku nie tylko są to warsztaty, mamy nawet nową nazwę, to jest Festiwal Soundela 2022, ponieważ poszerzyła się forma o przegląd, konkurs muzyczny, który odbędzie się w czwartek. I to jest zupełna nowość, to będzie petarda i w ogóle. Dlatego wszystkich już teraz zachęcam, żebyście zostali w czwartek po zajęciach. Mamy 6 wspaniałych zespołów, ale powiemy o tym jeszcze za chwilę.
Dokładnie. Przed nami 3 dni celebrowania muzyki. To jest czas dla Was, wykorzystajcie go jak najlepiej. No i mamy przed sobą kilka rodzajów aktywności. Pierwsza to praca w grupach warsztatowych, druga to zajęcia wspólne, czyli 2 spotkania z gościem specjalnym Tomaszem Organkiem oraz ze wszystkimi wykładowcami drugiego dnia. Trzecia aktywność to jam session pierwszego i drugiego wieczoru. No i właśnie tak jak Hubert przed chwilą powiedział, czwarta aktywność, czyli festiwal, konkurs muzyczny.
Trochę się robi tych aktywności. Proszę Państwa, jeśli chodzi o jam session, to będzie takie zwieńczenie każdego naszego dnia. Będą 2 jam session dzisiaj wieczorem, odbędzie się to w Wichrowych Wzgórzach. Już tam można wygooglować sobie, gdzie to jest, nie jest daleko. Jutro jam session odbędzie się w hotelu nad Sandelą. Nie mylić z Sandelą, tam się inaczej pisze, nie? I na temat jam session chciałem poprosić opiekuna tej niezwykłej imprezy, Mateusza, który powie coś teraz do mikrofonu. Brawa dla niego zachęcające. Wejdź na scenę. Wysoki jesteś, ale wiesz, na ciebie widać, nie?
Cześć, dzień dobry. Przez najbliższe 2 dni po godzinie 20 jestem do Waszej dyspozycji. Będziemy mieli tą listę, na której są utwory. Oczywiście wszelakie propozycje zgłaszacie do mnie. Szukamy jakichś zawodników do grania, także no mam nadzieję, że damy czadu. Dzięki.
Dobrze, proszę Państwa, to teraz creme de la creme tego wydarzenia, no bo gdyby nie oni, to byłby taki tutaj sens przyjeżdżać, jak, nie wiem, montowanie kierunkowskazów BMW. To jest drugi mój suchar, nie? Ale to już przemyślany.
Coraz lepiej, coraz lepiej.
Coraz lepiej. Proszę Państwa, nasi wspaniali, zaproszeni tutaj wykładowcy, instruktorzy, którzy będą Was wieść przez te meandry muzyki przez 3 następne dni.
I teraz proszę ich witać ogromnymi oklaskami, brawami, wiwatami. Pani Sylwio, zaprosimy ich tutaj.
Panie Hubercie, już mówię. Zapraszamy na samym początku właśnie panie. Pierwsza pani Marika, grupa wokalna, zapraszamy.
Znaczy ja nie jestem przywiązany do mikrofonu, mogę oddać zawsze.
Miałam nie przemawiać, tylko się pokazać. Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło, jestem zaszczycona. Zapraszam do pracy songwriterskiej, piosenkowej i wszelkiej, którą można ze mną wykonywać. Cieszę się.
Następna pani to Kinga Głyk, gitara basowa. Dziś niestety jej z nami nie ma, ale jutro do nas oczywiście dołączy.
Info o oklaskach przekażemy. To teraz przejdźmy do panów. Jest tutaj piękna, potężna gromada. I zaczniemy od naszego zawiadowcy artystycznego, pan Jacek Królik.
Dzień dobry, ja już chyba wszystko powiedziałem tak wielokrotnie, że mogę tylko się po raz kolejny bardzo radować z tego, że jest was tak dużo i już widzę, że będzie znowu bardzo fajnie. No i cóż, do zobaczenia na zajęciach za chwilę.
No tak, będzie zdjęcie podobno, ale jakby to też nie zatrzymujemy na siłę. Tak, to będzie krótko. Oczywiście pan Jacek jest wykładowcą klasy gitary. Oprócz tego jeszcze dojedzie Maciej Mąka, dla niego brawa też zaoczne prosimy, będzie dzisiaj wieczorem. To drugi wykładowca gitary. Teraz przejdźmy do... No proszę.
Drugi wykładowca klasy wokalu, Piotr Nazaruk.
Brawa ogromne.
Dzień dobry, bardzo się cieszę, dziękuję za zaproszenie. Ze mną będą śpiewy zespołowe. Taram!
Jeszcze jingle był, no. Proszę Państwa, wykładowca klasy perkusji, pan Łukasz Dmochewicz, zwany Sambą. Brawa ogromne.
Dzień dobry, bardzo mi miło gościć w moim rodzinnym mieście.
Drugim wykładowcą klasy perkusji będzie Tomek Torres, który dojedzie jutro, tak? Jutro. Brawa dla niego również zaoczne.
Teraz mamy wykładowcę klasy gitary basowej, Michał Grot.
Dzień dobry.
Dobrze, zapraszamy teraz wykładowcę klasy harmonijki, pan Bartek Łęczycki.
Dzień dobry. Wzruszenie odbiera mi głos, także ja już nic nie powiem.
No i mamy wykładowcę, produkcja muzyczna i instrumenty klawiszowe, pan Wojtek Olszak.
Grande finale.
Dobry wieczór Państwu, a my będziemy dbali o sound ostateczny. Zapraszam na zajęcia.
Proszę Państwa, jeszcze dzisiaj po południu dojedzie do nas Tomasz Organek, który poprowadzi tutaj spotkanie w tym oto miejscu. Dla niego też brawa i brawa dla tej wspaniałej ekipy. Już nie zatrzymuję na scenie, bo tam jest zdecydowanie wygodniej, ale zdjęcia są zrobione? Są. Wspaniale.
Dziękujemy. No to teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić pana burmistrza Macieja Radkę. Poprosimy o kilka słów.
A Państwa o brawa.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Hubert pochwalił się swoimi sucharami. Ja zacznę też od takiego wymyślonego na poczekaniu, ale prawdziwego. Z mojego łóżka można wstawać lewą i prawą nogą. Dzisiaj wstałem lewą, a prawa mnie boli. I to jest fakt. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny nasz festiwal zgromadził tylu chętnych uczestników. Cieszę się, że jesteście w Lubawie. Mam nadzieję, że warsztaty będą owocne, że dużo z naszych wykładowców wyciągniecie, sporo się nauczycie i przede wszystkim mile spędzicie czas, dając upust swoim emocjom także podczas sesji wieczornych. Najbardziej jednak mnie cieszy i tutaj wracam do tego, co mówiłem przed rozpoczęciem ubiegłorocznych warsztatów, żeby festiwal wyszedł do mieszkańców. Tak też się stanie w najbliższy czwartek i z tego się ogromnie cieszę, bo zupełnie czymś innym jest wiedza, jaką wy otrzymacie, wymiana doświadczeń, wspólne granie, ale także czymś innym jest, jeśli zobaczą was mieszkańcy. Miłego pobytu i udanego. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy panu burmistrzowi. A teraz chcielibyśmy przedstawić wam sponsorów tej imprezy.
Bez nich by nic tu się nie odbyło, tak, bo Glapiński swoje robi. Także.
Może po każdym klasku.
O właśnie.
Ja zaproponuję brawa na otwarcie i brawa na zamknięcie. Przeczytamy listę, żeby jednak maksymalnie skrócić. Brawa na otwarcie.
To co, zaczynamy?
Tak jest.
Dobrze. Punkt pierwszy. Urząd Miasta Lubawa.
Miejski Ośrodek Kultury w Lubawie.
Lubawskie Centrum Aktywności Społecznej.
Bank Spółdzielczy Lubawa.
Firma Amak Michał Kasprzycki.
Hotel i restauracja nad Sandelą.
Spółka Plum Software.
NUE.
RK Studio.
Sun Studio.
AAJ Event.
Riff.
Broker Meble.
Wichrowe Wzgórze.
Fotografy.
Teraz się zgubiłem. Streampoint.
Super. Radio UWM.
Eltronic.
Głos Lubawski.
E-Lubawa.
Top Gitar.
Top Drummer.
Music Info.
Muzyk.
Glamster Salon Muzyczny.
Lawoka.
Strefa Rytmiczna.
Mark Bass.
Trój Event, to wszyscy.
Brawa zamknięcia! Dobrze. Proszę Państwa, operujemy dwiema lokalizacjami. I trudne słowo sobie wybrałem. Źle napisałaś.
Lokalizacjami.
No. Proszę Państwa, tutaj lokalizację, którą znacie jako pierwszą, czyli kino. Tutaj będą odbywały się w tej sali zajęcia wspólne. Dzisiaj to będą zajęcia z Tomaszem Organkiem. Ale mamy... Aha, tutaj będzie też się odbywała szkoła perkusji, tak? Lekcje perkusji tutaj będą i warsztaty basu będą przy wejściu po prawej stronie. Znaczy jak wychodzicie z sali po prawej stronie, na pewno każdy basista znajdzie. Druga lokalizacja to Lubawskie Centrum Aktywności Społecznej, czyli dawny Zamek Biskupów Chełmińskich. Musiałem o tym wspomnieć. Piękne mury gotyckie, które widzicie. Zaraz po drugiej stronie ulicy tam będą odbywały się wszystkie pozostałe warsztaty.
Tak, każda grupa będzie miała swojego opiekuna, to jest też ważna informacja, więc jeśli nie będziecie mogli czegoś znaleźć, nie będziecie mogli trafić do zamku, to oni na pewno Wam pomogą. I teraz przedstawimy tych opiekunów, niech oni się pokażą, żeby każdy wiedział.
Rozpoznacie ich po niebieskich koszulkach, ewentualnie czarnych, to są te z zeszłego roku. I zapamiętajcie twarze, bo jutro te koszulki będą nieświeże, więc ja na przykład zdejmuję, nie? Będzie inna koszulka.
Super. Kolejny sucharek. Dobrze. W takim razie zacznijmy od grupy wokalnej. Grupa wokalna ma aż 4 opiekunów, ponieważ jest to jedna z najbardziej licznych grup. Zaczynamy. Dominika Dąbrowska, tam się chowa gdzieś, tak jest. Ola Lewicka, Karolina Szpanowska, gdzie jest Karolina, tam na widowni. I Wojtek Wajc, też tutaj na widowni.
Jest.
Także wokaliści, zapamiętajcie ich twarze.
Gitara Hubert Bauman, czyli ja i Paweł Deka. Jest Paweł? No dobra, czyli ja.
Jednak, okej. Dobrze, następna klasa, gitara basowa, Mariusz Curzydło. Jest Mariusz tutaj.
Perkusja Michał Lewandowski. Jest, jest.
Harmonijka Arek Łachmański.
Produkcja muzyczna, instrumenty klawiszowe Kacper Kasprzycki. Jest?
Jest Kacper?
Jest Kacper?
O, idzie, idzie, pokazuje się.
Pokaż się, pokaż się, bo to ważne. O, do tego wszystkie problemy do niego.
To jest Kacper.
Urósł, urósł. Karmią go dobrze tutaj.
Dobrze. Mamy tutaj też harmonogram. Znajdziecie go na stronie sandela.pl, ale tak
Ale tak porozwieszane są harmonogramy, dostaliście też w pakietach, więc nie będziemy się tutaj rozkwitać nad godzinami i tak dalej, bo każdy to potrafi przeczytać.
dokładnie. Co tam dalej? Mamy punkty kawowe, woda, herbata, coś słodkiego, dostępne w każdym budynku, także częstujcie się.
Ciasteczka są też. No. Cukier jest, dużo cukru, ale reglamentowany, bo wiesz, ciężkie czasy. Dobra, <laughs> słuchajcie, bardzo, bardzo ważna rzecz, jest możliwość zamówienia obiadu. Obiad w każdej grupie będzie, na obiady będzie zbierał opiekun każdej grupy. Szczegóły właściwie będą już przekazane na zajęciach.
Tak, i to co ważne, płatność tylko gotówką. To jest jedyny problem z tymi obiadami dla niektórych. Cena takiego obiadu to 25 zł, także zarówno dziś, jutro, jak i trzeciego dnia będzie można zamówić taki obiad. Fajnie, jakbyście właśnie przygotowali, osoby chętne przygotowały gotówkę, no i właśnie opiekunowie będą zbierali takie pieniążki.
Dobrze, będziemy też zapraszali dwa razy na wspólne foto zrobione po zajęciach wspólnych, czyli dzisiaj i jutro. Proszę dlatego miejcie to na uwadze, zostańcie chwilę jeszcze po zajęciach, będziemy o tym przypominali.
Ja widzę, że jako następna mam powiedzieć,
Bo Jacek tutaj z nogi na nogę.
ale następny temat to jest festiwal, a myślę, że o festiwalu to Hubert, ty musisz powiedzieć, bo to jest...
Więc jest jeszcze trzecia lokalizacja. Jak Państwo wyjdziecie z kina, zaraz po lewej stronie jest piękny park, to są Łazienki Lubawskie, które będą gościły pierwszy festiwal Soundela. Będzie się to odbywało w czwartek od godziny 17. Zaprosiliśmy 6 wspaniałych zespołów. Z wszystkich na 60 nadesłanych zgłoszeń. Jest bardzo wartościowa nagroda, więc będą na pewno się starali. Drodzy Państwo, zapraszamy, bo jeszcze teraz tak, mamy tutaj część jury, od razu ich przedstawię. W jury zasiądą pan Jacek Królik, pan Wojtek Olszak, pan Maciej Warda, który jest tutaj z Top Gitar, tak? I pan Zenon Paprocki. Pan tam jest, to on. Bardzo nam zależy, żeby ta nasza pierwsza impreza odbyła się fantastycznie i fenomenalnie, dlatego liczymy na waszą obecność. Jeżeli to się uda, no to będziemy mieli kolejną wspaniałą imprezę i będzie Soundela poszerzona o coś naprawdę wyjątkowego i będzie nas coraz głośniej.
Uda się. Już teraz prawie ostatnia rzecz. W tym roku nowością jest to, że będziemy mogli potestować trochę sprzętu. W wolnej chwili zapraszamy na prezentację sprzętu następujących firm. Okablowanie marki Klotz, harmonijki ustne marki Seidel, akcesoria muzyczne marki Koenigmayer, pałki perkusyjne marki Rohema i kalimby marki Hokema. Chyba się nie pomyliłam. Od jutra gitary będzie można również oglądać, tu już się pomyliłam, Baton Rouge, Cole, Clark i Duke. Wystawa znajduje się w Elcasie, w galerii, na którą serdecznie zapraszamy.
Tak, prowadzą ją wspaniali ludzie, można tam w przerwie pójść, wspólnie podżemować, potestować, pograć jakieś piosenki, także nie musimy się gdzieś tam podziewać w przerwach po krzakach, tylko możemy naprawdę wspólnie pomuzykować, szczególnie jak będzie padał deszcz.
Tak, i teraz już dwie ostatnie rzeczy. Drodzy wokaliści, będziecie podzieleni na grupy, na dwie grupy wokalne, ale to nastąpi dopiero w Elcasie. Także teraz zapraszamy z opiekunami do Elcasu, tam będziecie podzieleni na dwie grupy i już opiekunowie was rozdzielą, kto idzie do Piotra, kto idzie do Mariki. Tak, także to jest taka ważna informacja. Reszta warsztatowiczów za swoimi opiekunami leci na zajęcia.
Słuchajcie, to może po kolei wyczytamy opiekunów grup, za którymi zapraszamy po prostu na zewnątrz.
Ja mam jeszcze jeden pomysł, już tak się dzieliłam z niektórymi, z Hubertem nie.
Dawaj, dawaj.
Żebyśmy zrobili sobie takie zdjęcie rozpoczynające warsztaty.
Selfiaczka, no.
Tak jak siedzicie, tak siedzicie, ale pan z fotografów, gdzie fotografy, o,